Cześć wszystkim przyjaciele na kanale Waylohra. Dziś pokażę, jak zmienić numer telefonu w koncie Gmail na telefonie. Wchodzimy do Gmaila, wybieramy konto, klikamy Zarządzaj kontem Google. Klikamy Dane osobowe. Przewijamy w dół. Wybieramy numer telefonu i klikamy na niego. Klikamy ikonę ołówka. Wpisujemy hasło. Ojej. Które to było? No tak. Klikamy ikonę ołówka i aktualizuj numer. To wszystko. Z wami był Waylohr. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. Wszystkiego dobrego. Powodzenia. Na razie.